Przemek, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin, zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości w życiu, progresu, C-walku i nie wiem, do czego ci życzyć, wszystkiego najlepszego, żeby się twoje wszystkie marzenia na Netflix się spełniły, żebyś został kim tam chcesz zostać, no i w ogóle.
Wszystkiego najlepszego!
Czyli oczywiście od nas najlepsze życzenia.
Od nas życzenia ode mnie, od ZzAkersa, prawda, to ja.
Ode mnie.
Od MaXima, MaXima, no.
Tak, śpiewam, no. A więc,
Dobra. I od MatiQa, który kręci, no.
a więc no po prostu dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, dużo kasy, ładnej laski, super y, samochodów.
No. Wszystkiego, co ci można życzyć, no. Ładnej dupy, no.
No, no i wszystkiego.
<laughs> No, wszystkiego dobrego, żebyś miał dużego.
Ma Przemek, słuchaj, życzę ci zdrówka, szczęścia, pomyślności, zarywaj do tej Kingi, bo jest super laska. O, i nadal czekam na battle. Koniec.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności życzymy Ci w dniu urodzin, pieniędzy i powodzenia u dziewczyn.
Jak wyszło.
No, już.
Przemuś, wszystkiego najlepszego z okazji piętnastych urodzin. Fajnej laski, bo na to zasługujesz proszę.
No tak, tak, no mów dalej.
No to pozdrawiamy cię i całujemy.
No. Pa. Życzymy Ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. E, fajnej laski, spełnienia marzeń, no i wszystkiego co najlepsze, co sobie tylko wymarzysz. O. Życie Olcia i... I...
I...